Cześć, siemanko, z tej strony Maśnarz. Dzisiaj sobie otworzymy 48 lucky bloków. Bez gadania zaczynamy. Tworzy nam się taki blok. O kurde, tutaj Enderman miał być, tutaj nam. O kurde, tam Wither miał nam być. Dobra. O, tutaj mamy coś. Co to? Ej, jakiś niewypał. O nie, o nie, o nie, ja uciekam, kurde, posłuchajcie, ja uciekam, bo ja nie wiem, co to jest. Dobra, uciekamy, uciekamy. W tej dziurze możemy się schować. Chodź, ja, chodź tu, chodź tu walczyć. I chłopem czy baba? Czekajcie, weźmiemy się tutaj. O kurde, ale on szybko lata. Nie mogę go trafić. Jest trafiłem, a to parę mobów, no to. O kurde. No nie, pieska wkurzyłem. No nie. Musimy szybko spadać. A kurde, tam jest maszyna do tych jajuszek. Okej, kolejny. O nie, nie, no nie. Szybko, Steve Kop, Steve. Steve'ek. No trudno, trzeba game mode za jeden. Game mode trzeba było wpisać. Game mode trzeba było wpisać, żeby się stamtąd wydostać. O, już się tak trochę uspokaja, no to dobrze. Ja wcześniej jeszcze ten sobie tutaj otwierałem te lucky bloki. Otwierałem, chciałem zobaczyć, czy coś tutaj może być fajnego. No, było coś, było fajne. No, właśnie. Było parę rzeczy, tutaj sobie otworzyłem i wilk no, mi się pojawił. O kurde, gigant zombie tutaj miał być. O, snajper. Właśnie dużo snajperów mi tutaj wypada. No, znowu to coś. No nie, no. Time set? Nie, to nie był time set. Czekajcie. A tak, to był time set.
Okej, spoko. No znowu gigant zombie. Wiecie co? Posłuchajcie. Bierzemy na normalny, jak się potwory zrespią, to se poradzim. O kurde. Ej, co to? Ej. Ja nic nie widzę. Się gdzieś przeteleportowałem? No nie, no jakaś ciemność. O kurde. No nie, czekajcie. Game mode 1. Aha, zobaczcie. Bo to takie coś nam się zrespiło. Że my idziemy, bo my nie wiemy, gdzie idziemy. Tam jest ciemno, tam jest lawa. No, zobaczcie, no to takie coś nam się zrespiło. 0. A czekajcie, coś sobie tutaj zjem. Chciałam miecz zjeść. Okej. O nie, nie! Dobra, Steve'ek. Dasz se radę. Daliśmy se radę, dobra. Super. Właśnie po to jest diamentowa zbroja i ender perły. Żeby się z takiego czegoś wydostawać. Okej, co tu będzie? A, to nom nom. O. Sniper gun. Czekajcie, te łuki sobie powyrzucam. Po co mi one? Jak jeden mi wystarczy. O kurde! O Jezu! Wy to widzieliście? Kurde, no sobie proch pozbieramy od tych creeperów, co wybuchły. Od innych creeperów. No to chociaż proch mamy. Tutaj mamy jeszcze te miksturki, skarb i te różne te. Dobra. Czekajcie. Nie, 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 dobra. To posłuchajcie, no to o kurde! O kurde, ty panie, dziadu! O no nie, no nie, to ten, to ten, to ten. To ten z Netheru. A, szczęście, że podlecieliśmy pod drzewo. O, skończyło się. Dobra. To była właśnie nasza pierwsza walka.
O kurde, już myślałam, że to jakiś mob będzie. Ej, no co tu? Nam się coś fajnego nie zregeneruje. O kurde, no to już jest fajne. Hardkorowe. A po co mi te pistony i te inne takie? Bawiłem się ostatnio komendami i wpisałem taką komendę. <laughs> Już nie pamiętam, jaka to była komenda, ale jakoś tam sobie wynalazłem, skopiowałem i zobaczyłem, że to Lucky Block. No. No to zacząłem je tworzyć. Tak z tej komendy. Lucky Sword, kolejny Lucky Sword. No to super. No super. Za to, że otwieramy te Lucky Bloki z nadzieją, że nic nam się nie stanie, to łapka w górę. Zmienimy sobie ten hełm. O kurde. Dobra, kurczę. To było dziwne. Gdzie tu jest nasza śmierć? Tu jest nasza śmierć. Dobra, to było trochę dziwne, powiem wam. Kurde, no. To było dziwne. Ej. Co to jest? Co? Tutaj są moje diaksy, moje mięsko, Lucky Sword. Cała zbrojka? Nie ma hełmu. Szkoda. Dobra, to mi niepotrzebne, to mi niepotrzebne, to mi niepotrzebne, to mi potrzebne, to mi niepotrzebne, to mi niepotrzebne, to mi niepotrzebne, to też, to też, to też. To może być. Dobra, to idziemy tutaj dalej otwierać. A, tu jest nasz kilofek, dobra. Otwieranie takich bloków. Znowu time set. Źle. O, time set day. O, piesio. Drugi piesio. Nie, to już nie piesio. O kurde! Nie, łuczek! Łuczek, chodź tu. Gigancie, chodź. No nie, i on jeszcze siedzi, kurde. No to to jest boss, kurde. O nie, no chodź tu. Aż kurde. O, o tak. W tyłek trzeba mu trafiać. O tyłek go boli.
No chodź tu! Kurde. No gdyby tu podszedł, to on wziął ten miecz. Uff, tam idziemy po ten level. Co z niego tam wyleciał. Level. Level, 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 level. A, jeszcze 19 lucky bloków. Posłuchajcie, no to może zaraz sobie jeszcze trochę stworzymy tych lucky bloków. Czekajcie. Co je stworzymy? I to nie jest żadna modyfikacja, to jest taka komenda. Ja nie pamiętam, jak ona się nazywała, ale jakoś tam się nazywała. Nie powiem wam, jak ona się nazywała, ponieważ ja nie wiem. Po prostu się bawiłem, znalazłem taką i co? No zobaczcie. Czekajcie, pokażę wam tą maszynkę cudną. To jest cudna maszyna. Patrzcie. I tu jest twórstwo Lucky Bloków tak naprawdę. Ja sobie takie zrobiłem. Okej, trochę sobie ich potworzymy. I je otworzymy. Właśnie, co z tego, że film się długo wrzucał. O kurde, już słyszę zombiaka. A tutaj on jest. Game mode 0. Próbujemy sobie nasz Lucky Sword. Cześć! Wow, mocny jest Lucky Sword. Wow. No, chodź tu, zombiak. Cię jeszcze pokonam łuczkiem. No. I ładnie. Leży i ćwiczy ten zombie. Dobra, co tu ma? Szczęście, że tak blisko, że blisko wody to mamy. Co to? No to chyba był jakiś niewypał. O kurde! No nie! To takie coś wielkie istnieje ze slime'ów. Wieżyczka slime'ów istnieje. O kurde. No nie, wieżyczka slime'ów. Dobra, pokonamy ich. Z taką zbroją i z takim nastawieniem, no to ich pokonamy. No to jasne przecież jest. W łapy Lucky Sword i już. Pszk. Pyk, pyk. Pyk, pokonany. O nie, no nie, no nie, no nie. Miksturka leczenia schaba trochę trzeba ugryźć. A kurde.
A nie, no kurde, zaraz możemy zginąć. Czekajcie. O, pff. Jeszcze tu do wody. O kurde, mam krosty na języku. O kurde. Game mode 1. Game mode 0. Game mody, game mody, game rody. O kurde, znowu ta lawa. O kurde, tam już slimy widzę. Nie, nie, nie. To niedobrze, że slimy tam są. O, no nie, no jeszcze na środku jeziora to coś. Zaraz nas tu trafi, no i będzie dopiero. A tu tutaj, gdzie mieliśmy ten, to sobie pootwieramy. No nie. O kurde. A ja żadnych koksów tu nie mam. A my z Witherem musimy tu walczyć. O kurde. Pokonaliśmy Withera. Wow. Pokonaliśmy Withera. Wy to widzieliście? No to super. Ten Lucky Sword to chyba nawet smoka potrafi parę strzałami zatłuc. O, przestało lać. No, jak cudnie. Dobra, tu koło tej fortecy. To ciastko. O nie, to Edzio. Jakiś inny Edzio. Edzio. Czemu ty inny Edzio jesteś? O kurde. No panie. <laughs> No nie. A to nie miałeś szczęścia. Ui. A nie musisz, nie musisz. No. <laughs> Zginąłem już. Kurde, no ile ja mogę lecieć tam do góry? Jeszcze mnie to uderzyło. Jezu. Kolejna dawka. Dziękuję, że lewitacja się już skończyła. O, zobaczcie, mamy gwiazdkę tu netherową, a czemu by nie? Mam tylko 11 strzałów. No kurde, chciałbym, żeby Nerf Gun mi się wylosował. No, no, no kurde, no nie. No nie, kolejny Edzio, uciekam od tego Edzia. Idę tu, do dziury. O, TNT z zapalniczką. Nom, nom. No nie, no to lawa. Hop. Dobrze, że tu mamy wszystko blisko wody. Zginęliśmy już tylko jeden raz. O kurde, znowu game moda. Trzeba wpisywać na klawiaturze. Trzeba go odpisywać. Na klawiaturze. Co ja piszę? Okej, tu sobie postawimy the title. The title. The title. Title, title, bitle. O kurczę, no właśnie. Ja zapomniał. Jeśli widzieliście mój odcinek z tajemniczego świata, normalnie to nowy świat jest, no normalnie, no on był do odkrycia, no na każdej chyba wersji Minecrafta. Tego nie wiem, ale on był bardzo fajny. A ja się będę już z wami żegnał, zapraszam was do tamtego odcinka.
Może jeszcze sobie otworzymy parę lucky bloków, ale to jeszcze jest zobaczymy. Jeśli chcecie lucky bloki na moim kanale i to jeszcze bez modów, napiszcie w komentarzu i ja zobaczę. Albo czy chcecie osobną serię z lucky bloków. Cześć! Subskrybujcie i lajkujcie.